Tu z lewej całkiem, z lewej mi uczono.
Nie, nie, jest wszystko zajebiście. Teraz muszę iść. Teraz lecę.
Tu z lewej całkiem mnie uczono. Tu z lewej całkiem, no i skok. Pow, tu chodź, środkiem. Zawsze tu się dojdzie.
Nie, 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 środkiem nie idę, pierdolę. Tak jest, tak jest. Nie, nie!
Dobra, dobra, jestem pow.
Ale mnie kręci. Co jest? Nie mogę! No gońcem miałem wyjeżdżać chyba.
To jest goniec czy hetman? Pokaż!
To jest goniec.
A jak to poznać, że to goniec?
Dobry snack Sumerc.
No tu jest drugi goniec.
Janusz, dziękuję za 7 miesięcy, witam serdecznie. A faktycznie, no.
I teraz pionem na B6.
B6. Jeden do przodu, jeden do przodu! Jeden! Kurwa, nie dwa!
Wszystko jasne.
Snak, dziękuję za 7 miesięcy, witam serdecznie. Dziękuję ci bardzo. <laughs>
Ty no Tomek, gdzie lane? Co ty robisz? Gdzie ty jesteś? Na początku.
Witam, witam, witam. O! Kurwa, zagapiłem się!
Tomek!
Nie, ja muszę wyjść do toalety. Bo może, nie wiem, zabij się albo coś, nie wiem, co tam ci zrobić. No wchodź! To co ty odkurwiasz? No kurwa, wejdziesz czy będziesz tak stać, jak... Czwarty to jest taki świecznik z kółkami.
Trzema kółkami, tak. Na środku jest największy.
No, a czwarte to jest...
To wygląda jak kojarzysz taki teledysk Benny Benassi Satisfaction i napierdalały dziewczyny takim urządzeniem do wyrównywania drogi.
Co on gada?
Tak to wygląda.
Tak, no to jest to.
No.
I słuchaj, mam teraz...
Młot udarowy, o.
Tak, dobrze mówi. I teraz tak, odwrócony mam, mówię ci teraz tu.